Cześć wszystkim, ja jestem ZGM i witam was już w trzecim odcinku z podrasowanego futa. I od razu pokazuję wam skład po ostatnim odcinku. Wygląda on tak. Po tym odcinku mam nadzieję zmienimy sobie Scheidenhauera. Tutaj De Paula jest na ławie, ponieważ przegraliśmy ostatni mecz i za niego musiał wejść Gapę, ale bez gadania przechodzimy do meczu. Skład przeciwnika wygląda następująco. Sanchez na lewym skrzydle, na napaści jest Eder, a na prawym pomocniku, o, nie wiem kto to jest, na Sipo jest Di Maria, lewy obrońca jakiś z Walencji i środkowy obrońca z Milanu. Mam nadzieję, że wygramy.
Bardzo się cieszymy, że możemy komentować to Państwu gry chyba po walce.
Okej, od razu pierwsze kopnięcie piłki, lecimy z akcją. Podanie po prawej stronie.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu.
Wbiega w pole karne.
Trener postawił na ustawienie 4-3-3.
Kiwa się kiwa, ale pięknie obrońca go zastopował.
Szeroko rozstawione.
Podanie szybkie do Palacios Martineza. On biegnie w pole karne.
Już blisko pola karnego.
Obrońca go goni, ale strzela prosto w bramkarza.
Dobra okazja. Wybija, ale piłka wciąż.
Bramkarz, świetna parada. Tu już jest kolejna akcja. Molina próbuje zabrać, ale strzela i walnął piękną bramę.
No, słychać uderzenie w stronę bramki.
Nie wiem, jak on to zrobił.
Aj, jaka bramka!
Genialne uderzenie Argentyńczyka. No i przegrywamy 1-0. W 9. minucie strzela nam bramkę Angel Di Maria. Dosyć ładną. No taką bramkę stracić, no to można już, tak, takie bramki można odpuścić, ale dobra, i tu kolejna akcja.
1-2.
Sanchez pięknie się wyrwał obrońca. Obrońca nie miał co z Sanchezem się nadścigać. Piękny strzał w prawy dolny róg bramki.
Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
No i 2-0. Bardzo słabo rozpoczął się nam ten mecz. 12 minuta i my już przegrywamy 2-0. Tutaj Sanchez się widać cieszy bardzo ze strzelonej bramki, bo widać jest z czego, widzieliście tą bramę, piękna.
Haha, można powiedzieć, że rozpamiętywali tę pierwszą straconą bramkę, a tutaj zostali straceni po raz drugi.
Okej, ale widać mój przeciwnik się tak podjarał tą bramką, później cały czas mi strzelał z daleka, ale niestety później już nieudolnie.
Tak, to jest taki szybki knockout.
I tu już moja akcja, wbiegam w pole karne. Rodriguez, tutaj trochę kiwka, ale strzał to...
Szansa! Oj, tym strzałem
No, bez komentarza po prostu, nie? Okej, tutaj Mesa, podanie do Rodrigueza. Rodriguez na skrzydle, do Scheidenhauera i Scheidenhauer przegrywa pojedynek główkowy.
Brawo, skuteczna interwencja bramkarza.
I już jest Iribas, Molina tutaj próbuje dogonić Sancheza, Sanchez dośrodkowuje w pole karne.
Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No, przymierzył spory dystans. Spójrzmy, dośrodkowanie.
Mój obrońca no beznadziejnie wybił piłkę, ale bramkarz wypiąstkuje ją przed pole karne.
Nie ryzykował, nie łapał, tylko piąstkował.
Gapę tutaj wywalczył piłkę, Palacios Martinez, Gapę jeszcze raz, Palacios Martinez tutaj ładnie okiwał przeciwnika, i ale beznadziejnie podał, no i już przeciwnik ruszył z akcją kolejną.
Dobra wymiana podań.
Znowu tutaj Sanchez wymija tego Iribas, trzeba go zmienić, bo jest za wolny, jak dla takich zawodników.
Ale zakręcił teraz obrońcą.
Wiadomo, że to jest 9.
Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywala.
liga, ale no i już ma Sancheza, no wypożyczony, no to wiadomo. Okej, to już jest koniec pierwszej połowy.
Sędzia kończy pierwszą połowę 2-0.
No bardzo słabo, 2-0 przegrywamy po chyba dwóch golach Sancheza. Dwa gole strzelił Sanchez, wiem, że jedno na pewno. Nie, i Angel Di Maria strzelił. Tutaj próbował mi jeszcze zagrozić rzutem wolnym.
Na treningach często ćwiczą rzuty wolne na...
Tutaj kolejny rajd Sancheza i znowu chciał strzelić, ale mówię, cały czas strzelał, strzelał, ale tylko raz mu się udało tym Sanchezem tak ładnie wbić.
No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
I tutaj piękna bramka mojego przeciwnika. Trochę na farcie, tutaj wygibasy, no beznadziejnie straciłem piłkę w narożniku. Piękne podanie i piękne wykończenie. O, tutaj beznadziejnie straciłem, piękne podanie, wykończenie to było miodzio. No ale niestety szkoda, że nie moje.
Się coraz wyraźniej.
No fajnie by było. Molina podaje do Scheidenhauera. Scheidenhauer na spalonym niestety. Tutaj już Mesa. Ładnie okiwał rywala, pięknie. Pięknie jeszcze jeden, ale znowu bardzo słabo podają zawodnicy. Kiwają tam ładnie, odbierają ładnie, ale dobra, nieważne. Palacios Martineza w polu karnym, piękna okazja, ale bramkarz ratuje ich przed stratą bramki. I tutaj wybicie na pole karne, piękna przewrotka, niestety niecelna, ale jeszcze raz ma szansę i pięknie huknął, ale już bramkarz obronił. Znowu ratuje ich przed stratą bramki. Teraz cisnąłem ostro i teraz Scheidenhauer ma...
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
i nie trafia. Scheidenhauer miał okazję, chciałem to powiedzieć, ale nie trafił z loba. I znowu Scheidenhauer i znowu obok bramki. Strasznie niefart mi doskwierał w tym meczu.
Obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę.
Nie dało się w ogóle mu strzelić. Miał takiego farta.
Końcowy gwizdek i koniec meczu.
Do 12 minuty strzelił mi dwie bramki.
No i stało się, przegrali.
Dalej się trzymał, bo ten jego bramkarz bronił wszystko.
Na pewno oczekiwali czegoś więcej.
No i dobra, pierwszy mecz przegrany.
Pytanie, czy stać było na inny wynik.
I co robimy z De Paulą?
Myślę, że
De Paula nadal zostaje na ławce, nic się nie zmienia, bo skoro jeden już siedzi, no to niech już siedzi tam na kolejny mecz po prostu. Jak wygramy ten mecz, on wróci do składu. Okej, no to znajdę nowego przeciwnika. I tak wygląda jego skład. No tu jest Schneider, tu jest Arszawin na lewej pomocy, jakiś lewy obrońca, środkowy obrońca złoty i prawy pomocnik złoty. Srebrniak sipydy chyba, jakiś rudy chyba. Z tego co dobrze widzę, bo ja tu mam mniejsze okienko niż wy widzicie.
wygląda na to, że przy swojej klasie zgromadzą przez ten czas potrzebną.
Okej, pierwsze kopnięcie piłki jak zawsze. I piękne od razu przejęcie. I teraz już jest akcja mojego przeciwnika i no po nieudanym wybiciu mojego obrońcy trafia do siatki.
Piłka uderzenie. Zdobywają pierwszą bramkę. Brawo. Pierwszy strzał i od razu bramka, stuprocentowa skuteczność.
Znowu beznadziejnie się rozpoczął mój mecz. No obrońca nie wiem co on tu zrobił. Kopnął po prostu w nogi rywala, ale to już jest moja akcja.
1-0. Czy będzie...
Pięknie wykiwał obrońcę i strzał i znowu bramkarz broni i piłka ląduje obok siatki.
No strzela! Nie ma gola.
Kolejna akcja. Podanie i to znowu bramkarz broni.
Świetnie.
Tutaj jeszcze zastopował piłkę, już myślałem, że zrobi rage quita i będę musiał nagrywać kolejny mecz, ale nie, wrócił do gry i chyba zrobił zmiany.
Arbiter podyktował rzut wolny.
Nie, nie zrobił zmian i rzut wolny. I z rzutu wolnego mój bramkarz spokojnie broni strzał.
Piękna interwencja.
Strzał był oddany w środek bramki. Słaby po prostu strzał. Tu już mój piłkarz po lewej stronie wykiwał jednego, podaje i piękna bramka Gapę.
Wymanewrował obrońcę. Wspaniale uderza. I mamy gola, proszę państwa.
To było fenomenalne, co on zrobił. Po prostu przyjął sobie piłkę, stoi na środku i po prostu huknął w prawą stronę bramki.
Piękna bramka, ale jeśli chcą wywalczyć tytuł już dzisiaj, potrzebują kolejnej.
Nie można mówić tego, że to jest okienko, bo to nie było okienko, ale po prostu obok bramkarza strzelił, skompromitował go.
Nie mogą oddać przeciwnikowi inicjatywy, tylko muszą pójść za ciosem. No,
Ale tu już Scheidenhauer.
Jest
Odebrał piłkę znowu obrońcy, biegnie w stronę bramki i fuksem trafia to, ponieważ pod bramkarzem piłka przeleciała, odbiła się jeszcze od ziemi, no ledwo, ledwo, no beznadziejna bramka. Zobaczcie, co mu się na klacie dzieje, what the fuck. No i no beznadziejna bramka, no ale gol to gol, trzeba się cieszyć.
Indywidualna akcja.
Okej, lecimy do kolejnej akcji. Już Scheidenhauer, bardzo aktywny Scheidenhauer w każdym meczu, tutaj widać, sito zrobił. Ale niestety i tak trzeba go zmienić, bo zgrania nie ma. Trzeba zgranie zrobić i tutaj przyjmuje gapę, Mesa, gapę i gapę, beznadziejny strzał po ziemi w środek bramki.
Ślizgiem próbuje odebrać. Ładna. Zdecydował się na strzał. Takimi strzałami go nie pokonają.
Bramkarz to spokojnie łapie, ale tu jeszcze odebrał piłkę mój zawodnik i jeszcze odebrał. Scheidenhauer tutaj jeszcze się kiwa, ale beznadziejnie podał, ale co się spodziewać, ciężko było mu podać i podanie do Scheidenhauera i strzela bramkę, ale niestety na spalonym.
Dobrze dograł. Piękny gol. Tak, był spalony.
No ja też już się wtedy ucieszyłem, 3-1, no easy, easy.
Sędzia
A tutaj spalony. Nie wyglądało mi to w sumie na spalonego za pierwszym razem, ale później jak oglądałem powtórki, no to na serio był spalony.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Dobra, tutaj mój zawodnik przejął w środku pola, w środku jego strony boiska.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Nie musiał się ruszać. Dostrzegł partnera.
Scheidenhauer, nie, to jest Rodriguez już, podaje do Messi, Mesa pięknie obok bramkarza, prawy róg bramki.
Będzie strzelał. Brawo! Gol! Trybuny szaleją, kibice już wiedzą, kto zdobędzie mistrzowski tytuł.
No, rasowe uderzenie, nie ma co tu dużo mówić.
Nie chciałbym studzić entuzjazmu, ale to jeszcze nie koniec spotkania, żeby nie zapeszyć.
No po prostu bardzo dobrze się zachował tutaj chyba Rodriguez mu podaje. No i Mesa pięknie, no, idealnie, idealnie mu strzelił.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Wspaniałe umiejętności tego zawodnika.
I to było po prostu nie do obrony, tak? Kolejna akcja. Tutaj piękne podanie, trochę skompromitowałem tutaj przeciwnika, to jest piękne podanie.
Przyjął i odgrywa z powrotem.
I on już biegnie po linii pola karnego i nie trafia.
Dobra okazja.
No niestety, bywają mi takie akcje.
Nieprawdopodobne, nie ma bramki. To wprost nie do wiary.
To była 47 minuta, teraz 50 minuta i leci Mesa w pole karne. Tutaj kiwnął jednego, pięknie się wyłożył. Tutaj Palacios Martinez i beznadziejna dobitka Scheidenhauera.
Jest szansa, nie ma gola.
No, to tym mi nie zaimponował.
Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Tutaj Palacios Martinez, kolejna akcja, biegnie w pole karne.
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i strzela!
Podaje do Scheidenhauera i Scheidenhauer pięknie, tak jak
Ależ pięknie!
przy poprzedniej bramce Mesa, to tak tutaj Scheidenhauer trochę się od niego chyba nauczył i strzelił piękną bramkę po ziemi w lewy róg bramki. Tutaj kolejna klepa. Rodriguez w pole karne. Rodriguez, Rodriguez, kiwa, kiwa, podaje i tutaj się wywalił mój zawodnik, ale tu jeszcze jedna szansa i ponad bramkę, tam prawie poprzeczka była.
Dał się oszukać. Ach, no będzie gol! Niestety nie
Okej, Scheidenhauer, piękne podanie do Palaciosa Martineza, Palacios Martinez jest sam na sam i ten lob nie trafia do bramki, kurde, byłoby tak blisko po prostu.
Dobre, ofensywne wyjście. Ach, minimalnie chybił.
Tutaj Scheidenhauer i kolejny lob nieudany i tutaj jeszcze próbował strzelić, ale niestety obrońca mu to no nie, po prostu nie dał mu strzelić dobitki jakby.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka wybita do przodu. Będziemy mecz. Arszawin.
I tutaj bramka mojego przeciwnika, bo już byłem taki podjarany, że o, wygrywam 4-1, no to przecież przewaga trzech bramek, to bym miał kolejny punkt. No ale niestety przez to, że się tak zamyśliłem, straciłem bramkę na 4-2 i to jest tylko przewaga dwóch bramek, czyli nie dostajemy kolejnego punkta. Scheidenhauer dostał zawodnika meczu, został zawodnikiem meczu i zdobyliśmy mistrzostwo, to znaczy 3 punkty, czyli kupiłem sobie za Scheidenhauera srebrnego świecącego, ponieważ to jest 3 stopnie wyżej. I Scheidenhauer wypadł z mojego składu i De Paula wrócił, ponieważ wygraliśmy mecz. Myślę, że to idealnie pokazało nasze zasady, jakie panują w tej serii. Teraz mamy już pełne zgranie drużyny, jeszcze trzeba tylko zmienić bramkarza. I tutaj ten Rodri, zobaczcie na jego staty, no perfekcyjnie. Dobra, ja się z wami żegnam, to było na tyle. Siema!